O, dzień dobry wam. Dzisiaj obejrzycie coś czadowego z fajną muzyczką. Liczę, że wam to się spodoba. I ja patrzyłem, czemu mnie oceniacie w dół, ludzie, no. Czemu wam się niektóre filmiki wydają nudne? Ja mam osiem lat! Ludzie, ja chodzę do pierwszej, do drugiej klasy. Możecie mnie jakoś pomóc i dawać mi lajki na przykład w górę, a nie w dół. Boże, ludzie, ja myślę, to sobie myślicie, że macie mnie w dupie? A, i dzisiaj mam fajną muzyczkę. Mam kilka fajnych muzyczek. Może wam się spodobą. Słyszycie? Dobra. Ok. Dobra. Dobra, dzisiejszy odcinek jest z takimi fajnymi muzyczkami! Liczę, że wam się spodoba. Tak, mam skina! A co myśleliście? No, że nie było potworków. Dobrze, będzie drugi taki odcinek i na nim druga muzyczka.
Um, co do filmików, to nie będę miał tylko z Minecrafta. Tak. Ale proszę, piszcie takie komentarze. Piszcie komentarze. Właściwie to jeszcze żadnego nie przeczytałem, ale liczę, że są fajne. Tak, mam takiego skina jak Vertez, bo po pierwsze lubię mieć słuchawy, po pierwsze lubię Verteza, po drugie mam takie koszulki. A zrobiłem swojego skina. Bo szkoda, żeby taki był ludek okej. Kurde! Zapomniałem trochę zamalować. Zobaczcie, trochę mi Steve'a zostało. Dobra. O. Encefalopków spotkaliśmy. Dobra. To koniec tego odcinka. A więc na razie i cześć. Żegnam się z wami, Jaś, który ma osiem lat. Na razie.